Stało się coś, czego nawet ja nie oczekiwałem, a więc wykorzystałem to, że potrafię newsy czytać i wiem co, jak powinno się wydarzyć po newsach. No i weszłem na kryptowaluty. I tak, yy, o dwunastej, czy tam raczej no jedenastej dziesięć według tego czasu, bo tutaj jest obecnie czternasta trzydzieści według serwerowego czasu, a według mojego jest trzynasta. No to jedenasta dziesięć pierwszy tweet się pojawił na, na, na właśnie na Twitterze, że Chiny tam banują, regulują i tak dalej kryptowaluty. No i do tego czasu krypto już trochę podupadło. No i ja stwierdziłem, skoro się na tym znam, to dlaczego nie miałbym wejść w to? No i skoro newsy są negatywne dla kryptowalut, dlaczego nie miałbym tego wykorzystać w moim handlu i zarobić czegoś na tym, skoro jest to dla mnie według mnie istotny news. No i otworzyłem Ethereum na sprzedaż na F T M O w weryfikacyjnym koncie i Bitcoina. No i tak jak widać, trochę pociągnęło w dół. Pytanie, ile da mi zarobić Ethereum Bitcoin. Obecnie jest sześćdziesiąt sześć equity na plusie sześćdziesiąt siedem. I zarobione tam z tego mam jakieś około dwadzieścia baksów chyba. Więc y, zobaczymy, nie? No coś, czego sam się nie spodziewałem, że będę wykorzystywał news odnośnie kryptowalut, żeby handlować nie tylko forexowe. Dobra, <clears throat> przestawiłem stop loss na Ethereum U S D. Jeśli zamknął się powyżej linii rzuceń czerwonej, no to będę kasował pozycję. To samo zrobiłem na B T C U S D, przestawiłem stopa, jeśli się cofnął powyżej czerwonej linii, no to kasuję pozycję. Szkoda, że weszłem tylko w Ethereum i B T C, pewnie reszta krypto, na przykład Litecoin, czy tam jakieś inne cudne cudo, yy, też spadało od dwunastej dziesięć. Pierwszy news poszedł. No, to by też był fajny zarobek już. No ale pierwszy raz na krypto. <laughs> No dobra, według strategii powinien zamykać Ethereum U S D na M pięć, no to tak też robię. Zamykamy to. Ciach, Ethereum zamknięte wszystkie pozycje. Bitcoin jeszcze działa. Jeszcze się nie zamknął powyżej tego. No i co tam z tego Ethereum wyszło? To, to, to i to. No tak wygląda trade na Ethereum po newsach. Dużo, mało, ale moje. <laughs> Przestawiłem trochę stopa na B T C U S D. W międzyczasie zauważyłem jeszcze, że B T C U S D nie zawsze trzyma równego stopa. Rozjechał się stop i to tak dość się rozjechał. Zrobili mniej więcej właśnie, nie wiem, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, może dwadzieścia, szesnaście tysięcy punktów sto, spreadu się rozjechał na B T C. No więc trochę to takie niefajne. Nie wiem, jaki był na newsach właśnie spread, czy się czasami nie rozjechał, ale wesoło to to nie wygląda. Jeśli chodzi o spready w F T M O na B T C, potrafił się rozjeżdżać, co nie jest wesołe. Na tym koncie daily, do day tradingu. Nie wiem, jak na swing tradingu to wygląda, wiem jeszcze, że właśnie na F T M O weryfikacyjnym koncie to teraz, kiedy mamy płynność, to jest fajnie, bo mamy takie bardzo niskie spready, ale one się potrafią zmienić, na przykład o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt pięć czy dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt pięć i rynek ci się po prostu, platforma rozłączy i nawet za dziesięć minut wracamy ze spreadami po dwadzieścia pipsów albo więcej, zależnie od jakiej pary walutowej, dlatego day tradingowo to się nada całkiem fajnie, ale swing tradingowo tutaj to przetrzymywanie przez noc to samobójstwo trochę. Pojawiły się tweety, czy to, co mówi pani Mester z Fedu, no zrobiła się z jakiś czas temu, jak widać, z neutralnej na bardziej mm, jastrzębią i komentarze są pochlebne według niej. Do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego powinni już podnosić stopy procentowe w U S A, ale wszystko jest zależne od danych i tak dalej, no i ale bardziej jastrzębie, a przedtem jeszcze była jakiś czas temu, była neutralnie nastawiona pani Mester. No i się tak zastanawiam, czy gdzieś by tu nie wskoczyć na jakiegoś e, sela pod umocnienie U S D, ale nie wszędzie to widzę, żeby to tak wskoczyć. No a na Aussie euro, no zaraz będzie okrągły poziom. Za pół godziny otwarcie mamy tych rynku kasowego w Ameryce, więc może być dziko trochę, nie? Żeby teraz wskakiwać, a za pół godziny wyskakiwać. Otworzyłem na chwilę obecną tylko A U D U S D po tych komentarzach pani Mester. E, oglądamy dalej, czy się coś tutaj jeszcze zmienia.
Zdaje się, że kolejny news odnośnie krypto, tym razem Coinbase. Debiut for junk bond fall to fresh low of the Chinese government, no bo zbanowali, no to bardziej myślę, że chodzi o stock i coś w ten styl, niżeli o krypto ogólnie, które już przeżyły mały dramat. Raczej nie ma się co oszukiwać co do Bitcoina tutaj. Cena dosłownie wisi na być albo nie być, więc zamykam, zbierając zyski z Bitcoina po newsie o Chinach. Zostało się tylko Aussie z Bitcoina. Jest tam, zaraz policzę ile. siedemnaście pięćdziesiąt osiem Ethereum zarobiłem na newsie o Chinach i banowaniu krypto i pięćdziesiąt cztery zero cztery na Bitcoinie. No i pewnie zaraz będzie klops po tych gorszych jakości, kiepskich newsach odnośnie tego, co tam myśli pani Mester. Ja na to handlowałem, no jeśli teraz zamknę się powyżej linii czerwonej, no to przed sesją amerykańską po prostu będzie klops. No i klops, półtora pipsa więcej się zamknęło nad czerwoną linią Kijun-sen. Strategia mówi, że powinienem zamykać, no ale szukam tutaj czegoś, żeby przetrzymać to. I gdzieś tu czytałem, że właśnie futuresy mają się otworzyć niżej, o właśnie. Solid decline, czyli w dół mają się otworzyć. Więc to może wspomóc dolara. No ale przetrzymać jeszcze te cztery minuty do otwarcia i godzić się ze stratą trzydzieści dziewięć, albo zamykać teraz na dwadzieścia pięć. O to jest pytanie. Bo strategia mówi, powinienem zamykać, ale za pięć minut jest otwarcie i może się okazać, że te półtora pipsa to się nic nie znaczyło, a tutaj pojawi się pin bar. No i wywaliło mnie na A U D U S D na stopie. Poczułem się zbyt pewny siebie, biorąc tego newsa, czy raczej te komentarze pani Mester. I mało tego, to jeszcze przeciwko strategii przecież zahandlowałem, zamknęli się powyżej, trzeba było kasować pozycję, ale nie. Ja przytrzymam, no nic to. Na chwilę obecną plus czterdzieści cztery czternaście na dzisiaj.
Gdybym miał zakończyć trading na teraz, to z tygodnia wynik wychodzi mi jedyne minus dziewiętnaście zero osiem na minusie. A moja account metrics wygląda w ten sposób. No, miejmy nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie już lepiej. Odrobinkę jeszcze zmieniłem money management. Wystarczy kilka dobrych newsów, kilka dobrych trade'ów i mogę zaliczyć challenge jednego dnia. Nie wiem jeszcze, czy poczekać właśnie na Powella i na tych z F O M C ludzi, którzy będą tam jakieś komentarze dodawać z siebie, czy co coś zmieni na rynku, czy nie. Poczekam, zobaczę, jakby nie, to filmik może się zakończyć w tym momencie.